Dzień dobry. Pan chciał mnie widzieć?
O, panie kolego, proszę, proszę wejść, proszę nie siadać.
Uuu, powiało chłodem.
Panie Cyprianie, jest pan lekarzem na naszym S O R od tygodnia, a ja już mam kilkanaście skarg na pana.
Kilkanaście?
Nie wiem, skąd czerpie pan wiedzę medyczną i aż boję się zapytać, ale czy pan wie, co oznacza skrót T K?
No, tomograf komputerowy.
No właśnie, to dlaczego pan skierował pacjenta z kamicą żółciową na telekinezę?
Bo to najlepsza metoda. Nowoczesna, kompletnie bezinwazyjna.
Najlepsza metoda? No to dalej. Pacjent z bólem w klatce to sercowy burnout. Zalecenie dziesięć minut mindfulnessu w nieogrzewanej poczekalni. Co to ma być? Pacjent z krwotokiem usłyszał, że czerwień to energetyczny kolor i lepiej go nie tłumić.
Dokładnie. Dostał również skierowanie na E K G, ekstremalną koloroterapię grynszpanową dla osiągnięcia pełnej równowagi.
Grynszpanową. Panie, ja już nie wiem, co ja mam tu czytać. Żółtaczka to jest przecież żółtaczka, a nie złota aura. Tu pan też wysłał pacjenta na urynowe spłukanie gardła. U S G to jest ultrasonograf. Jak mógł pan powiedzieć pacjentce, że ona się nie poci, tylko ma wet look?
Ja mówiłem jej tylko, że żółte gałki to H D R.
Boże, czy pan znalazł swój dyplom w czacie G P T? R T G to nie jest radiestezja transgrawitacyjna, ropa to nie jest biodrzem, a krwotok to nie jest emocjonalny journaling. Ja już nie chcę wiedzieć, czym w pana wypisach jest full body buffering i cardio manifest.
Padaczka i zawał.
Panie Cyprianie, proszę skończyć z tą vibe medycyną i pracować jak wszyscy inni, zgodnie z nauką, dobrze?
Nie rozumiem.
Przyspiesz pan trajektorię swojego działania do poziomu, w którym wszechświat zacznie się pocić od samego patrz- patrzenia. Panie Cyprianie, proszę się teraz skwapliwie relegować z mojego gabinetu, gdyż mam teleporadę w kwestii zdalnego leczenia syndromu jelita wrażliwego za pomocą akupunktury. No cześć! <laughs> No gdzie tam? No co? Nie jestem zajęty.